Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Tomek, Parking Polska. Mamy ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc chciałbym z Wami się pożegnać tym oto ostatnim filmem. A był to dla mnie rok wyjątkowy, ponieważ, em, przez ostatnie dwanaście miesięcy na moim kanale udało się pozyskać ponad tysiąc pięćset subskrybentów, więc wielkie dzięki Wam za to. A jest to o tyle wyjątkowa liczba, że przez pierwsze dwa lata kanału, bo kanał istnieje trzy lata, zdobyłem tysiąc, więc przy kolejnym roku tysiąc pięćset to naprawdę coś. Jest to też ostatni moment, by w starym roku pokazać Wam Poloneza, więc dzisiaj się trochę przejedziemy, trochę podsumuję ten rok, no i serdecznie zapraszam do oglądania. Chciałbym podziękować również wszystkim tym, którzy obejrzeli moje filmy niezależnie od subskrypcji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym może nie opublikowałem ich za wiele, ale uzyskały one ponad pół miliona wyświetleń. I powiem Wam, że naprawdę nie mam słów. Ogromne dzięki za Wasze zaangażowanie i bardzo cieszę się, że gdzieś tam w niektórych momentach udało mi się trafić w Wasze graciarskie gusta. Również wielkie dzięki za Wasze komentarze pod filmami, szczególnie od tych widzów, którzy komentują regularnie, a kilku z Was jest. Dziękuję za lajki, za udostępnienia. Mój kanał dopiero się rozwija i to wszystko bardzo, bardzo wiele dla mnie znaczy. Kolejne podziękowania kieruję do Tomka, który na Instagramie prowadzi profil Cars in the Lens. Tomek, wielkie dzięki za udostępnienie dwóch samochodów w tym roku. Pierwszy z nich to było Audi A sześć C siedem Quattro. Jest to recenzja, którą możecie obejrzeć na moim kanale. Tutaj w górnym rogu będzie link. Bardzo fajny samochód, rodzinny, a do tego Tomek użyczył mi na kilka dni swojego Poloneza Caro, dzięki któremu udało mi się nagrać jeden z najważniejszych odcinków na tym kanale, a mianowicie porównanie mojego Poloneza Caro Plus właśnie z Polonezem Caro Tomka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Przy okazji opowiem Wam dwa słowa, jak w ogóle ten film powstawał. Nie było łatwo, ja musiałem tak naprawdę wypożyczyć ten samochód od Tomka dwa razy, bo za pierwszym razem okazało się, że miejsce, które sobie wybrałem do nagrywania, czyli parking pod supermarketem, pod którym normalnie się nic nie dzieje, do tego niedziela, więc supermarket był zamknięty. Okazało się, że to był prywatny teren i gdy już rozstawiłem te dwa samochody, gdzie musiałem je przywieźć po kolei, najpierw jeden, potem wrócić na parking, potem drugi, bo byłem sam, jak to kręciłem, no to przyszedł jakiś gościu i mnie po prostu zwyczajnie wyrzucił, powiedział, że to jest teren prywatny i nie będzie tu żadnego kręcenia filmów. Więc niestety tego dnia już nie znalazłem dobrego miejsca, musiałem oddać Tomkowi na kilka dni Poloneza, ale był na tyle uprzejmy, że w kolejnym tygodniu dostałem go ponownie, już na tyle dni, na ile potrzebowałem. No i cały ten film był nagrywany na przestrzeni czterech dni. Natomiast żeby nie było tak zupełnie łatwo, miejsce, które już wybrałem, które już byłem pewien, że na pewno nie będzie z nim żadnego problemu, bo wcześniej też nagrywałem tam filmy, przyjeżdżam drugim Polonezem, znowu musiałem tam dojść i okazuje się, że na środku tego parkingu stoi straż miejska.
I nie chcę odjechać. Nie wiem, czy spodobały się moje polonezy, czy nie, bo stali, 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 więc ja po prostu już nie wiedząc, co robić, a potrzebowałem rozstawić te samochody po tym parkingu, żeby złapać ładne ujęcia, to zdecydowałem się, że zacznę nagrywać po prostu wnętrze jednego samochodu, drugiego samochodu. No i w końcu, w końcu po godzinie ta Straż Miejska odjechała, ja mogłem już rozstawić auta i zacząć nagrywanie mm, porównania tych samochodów z zewnątrz. Tak więc, jak widzicie, kręcenie tych filmów bywa nieraz wyzwaniem. Na ostatni dzień zostawiłem sobie nagranie przejazdu i wrażeń z jazdy, ale pech chciał, że strasznie lał tego dnia deszcz. No ale niestety miałem taki kalendarz, jaki miałem, chciałem już Tomkowi oddać samochód, żeby go nie przetrzymywać kolejne dni, bo pewnie następny możliwy termin byłby pod koniec tygodnia, stąd część tego filmu została właśnie nagrana w deszczu. Natomiast bardzo się cieszę, że Wy jako widzowie doceniliście ten film. On na ten moment obejrzał się czterdzieści osiem tysięcy razy, więc bardzo dziękuję za zainteresowanie i za wszystkie komentarze pod tym filmem. No i słuchajcie, last but not least, podziękowanie dla Pauliny i Sebastiana za wspaniały prezent, który dostałem pod koniec roku, a mianowicie wydrukowane na drukarce trzy D logo kanału Parking Polska. Bardzo fajny gadżet, wielkie dzięki. Na razie będzie stał sobie u mnie w pokoju, ale zobaczę, może gdzieś tutaj uda mi się zamontować w Polonezie. Dzięki, bardzo mi się podoba, super wykonane. Podziękowania już mamy załatwione w tej części i teraz chciałbym przejść do takiego krótkiego podsumowania, co ciekawego wydarzyło się w ogóle w tym roku na moim kanale i przejść do trzech najlepszych filmów, czyli tych, które się Wam najbardziej podobały. Pod wieloma względami rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla mnie i dla kanału Parking Polska wyjątkowy, ponieważ udało mi się nagrać pierwszy film, który w tym roku przebił ponad sto tysięcy wyświetleń. A konkretnie chodzi o film Tu była fabryka samochodów osobowych, czyli film, który nagrałem, gdy wybrałem się na takie wydarzenie spacer po F S O, gdzie można było razem z przewodnikiem i tłumem innych ludzi pójść zobaczyć, jak wyglądały między innymi hale produkcyjne, znaczy nie wchodziliśmy do środka, tylko oglądaliśmy je z zewnątrz, lakiernie, było trochę historii opowiedzianej. Ja wykorzystałem ten moment do tego, żeby ponagrywać to, jak wyglądają pomieszczenia w środku, te pomieszczenia biurowe. To, co zrobiło na mnie ogromne wrażenie, to, że za oknami tych pomieszczeń były biurka, krzesła, dokumenty i wszystko wyglądało tak, jakby ktoś po prostu z dnia na dzień to wiele lat temu opuścił i zostawił tak, jak stało. Postapokaliptyczny, smutny. No widać gdzieś ta nostalgia w naszym narodzie, jeżeli chodzi o F S O, dalej jest, bo naprawdę chętnie oglądaliście ten film i jeszcze raz wielkie dzięki za tak dużą ilość wyświetleń, bo na ten moment ten film ma około stu jedenastu tysięcy wyświetleń, trzysta dziesięć komentarzy. Wielkie dzięki za to. Oczywiście, jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to ja wrzucam tutaj na górze, w górnym prawym rogu link i możecie to zrobić teraz albo po obejrzeniu tego filmu z podsumowaniem. Idąc za ciosem, kilka tygodni później wybrałem się do dzielnicy Warszawy Ursus, gdzie znajdują się pozostałości dawnej fabryki ciągników, traktorów właśnie marki Ursus. Ja kojarzę dosyć dobrze tamte okolice jeszcze z czasów lat osiemdziesiątych, ponieważ jako taki mały dzieciak chodziłem tam do przedszkola w Ursusie, a mój tata pracował właśnie w zakładach mechanicznych Ursus, był tam kierownikiem w dziale łączności chyba z tego co pamiętam, natomiast dosyć dobrze kojarzę cały ten teren. Byłem w szoku, gdy zobaczyłem, że obecnie na terenie Ursusa w zasadzie już niewiele zostało z samych zakładów, są wybudowane gigantyczne osiedla, a zabytkowa hala, która powstała na początku dwudziestego wieku, jest praktycznie wyburzana i niewiele z niej już zostało. Coś tam podobno ma powstać, jakaś przestrzeń taka postindustrialna, ale co z tego będzie, nie wiem, być może za jakiś czas się wybiorę i będzie można sobie porównać. Jeżeli chodzi o statystyki, to ten odcinek został przez Was obejrzany siedemdziesiąt trzy tysiące razy i ponownie wielkie dzięki, widać, że ten temat Was interesuje. Bardzo dużo komentarzy, wiele takich rozgoryczonych, że Polska nie ma własnego przemysłu. Z tego co wiem, marka Ursus jeszcze w jakiś tam sposób funkcjonuje, została teraz niedawno zakupiona. Film numer trzy, jeżeli chodzi o liczbę wyświetleń, czyli moje dochodzenie pseudodziennikarskie, czy Patryk Mikiciuk na pewno odnalazł Warszawę M dwadzieścia. Ujawniam ważny dowód w sprawie. Pamiętacie, w drugiej połowie roku gruchnęła wiadomość, że znany dziennikarz motoryzacyjny Patryk Mikiciuk odnalazł w Finlandii Warszawę M dwadzieścia, która ma numer zero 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 jeden, czyli jest tą pierwszą, która zjechała z Żerania zaraz na początku rozpoczęcia produkcji tych samochodów, a tak naprawdę to nie była produkcja, tylko to było składanie już gotowych pojazdów, które przyjechały, a nawet bym powiedział więcej, pewnie to nawet nie było składanie, tylko to było zmienianie znaczków i napisów z rosyjskich na polskie. W każdym razie film powstał pod wpływem impulsu. Zaczęły się pojawiać różnego rodzaju sceptyczne głosy dotyczące tabliczki znamionowej, że wiele osób się zaczęło dopatrywać, że tam po cyfrze jeden jest cyfra dziewięć, siedem i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że ja wtedy też nabrałem dużo sceptycyzmu. Bardzo wiele ludzi pisało, nie, to nie Warszawa numer jeden, to Warszawa numer dziewiętnaście. Ale powiem Wam, że teraz po kilku miesiącach, już też znając troszeczkę więcej um, faktów dotyczących tego samochodu, mogę powiedzieć, że kurczę, nawet gdyby to była Warszawa numer dziewiętnaście, to byłoby to niesamowicie wczesne znalezisko. Mieliśmy do tej pory najwcześniej znalezioną Warszawą, to była tak zwana Norka, czyli Warszawa z Norwegii, która jest pokazana na jednym z kanałów na YouTubie w bardzo fajnym stanie, a tu tymczasem byłaby nawet dziewiętnastka, kurczę, nawet gdyby to była dwudziestka czy dwudziestka piątka, to też by to na mnie robiło ogromne wrażenie. Ale dobra, mamy tą Warszawę numer jeden. No niestety Patryk nie udzielił zbyt wielu szczegółów, tylko powiedział, że o, to jest Warszawa numer jeden, musicie mi uwierzyć na słowo, a jak nie, to znaczy, że szukacie dziury w całym. No i to właśnie mnie zainspirowało, żeby pogrzebać. Ja wtedy to był też moment, kiedy był zlot F S O. Popatrzyłem sobie, jak wyglądały tabliczki znamionowe w innych Warszawach, no i one były strasznie nieczytelne najczęściej. Pamiętam tę Warszawę z rejestracją z Ontario. Okazuje się, że to jest Warszawa, która wyemigrowała z Polski do Kanady i potem wróciła, stąd ta rejestracja, ona bynajmniej nie jest fejkowa, tylko ona taką miała, będąc w Kanadzie. I miała świeżo zamontowaną tabliczkę znamionową i właściciel wyjął mi tę, która była oryginalnie, ona była po prostu kompletnie nieczytelna, zaśniedziała, zardzewiała, nie dało się jej przeczytać. Tymczasem Patryk pokazywał w Warszawie numer jeden, że, że, że ta tabliczka jest bardzo czytelna i to gdzieś tam też budziło jakieś moje zastrzeżenia. No i szukałem, przeszukiwałem internet i udało mi się znaleźć jedno z ogłoszeń, w którym pojawiła się też jedno z ogłoszeń bardzo wczesnej Warszawy, to jakieś było archiwalne sprzed kilku lat ogłoszenie i tam też była identyczna tabliczka znamionowa, w bardzo podobny sposób było wszystko ponabijane. No i powiem Wam szczerze, że to gdzieś tam mnie ostatecznie przekonało, że, mm, że tak, to, to, to jest duża szansa, że to jest ta pierwsza Warszawa. Bo słuchajcie, największym ryzykiem było to, że to w ogóle nie jest Warszawa, tylko że to jest Pabieda, która gdzieś tam miała zamontowane polskie liczniki. I ja powiem Wam szczerze, że podłubałem sobie jeszcze głębiej w tym temacie. Już nie robiłem na ten temat filmu, bo nie chciałem robić zamieszania, ale w sumie i dobrze, bo wydaje mi się, że te wyjaśnienia, które się pojawiły w kolejnych filmach już opublikowanych, chyba u Graczyka, trochę wyjaśniły też to, co powiedział Patryk w tamtych filmach, a mianowicie Ja zauważyłem tak, że w momencie, kiedy Patryk odbierał tę Warszawę z Finlandii, to ona na masce miała znaczki Pobieda. Potem te znaczki zostały pousuwane już tutaj w Polsce. Dodano znaczek taki z przodu, taki emblemat z napisem F S O, którego oryginalnie w Finlandii ta Warszawa nie miała. No chyba że po prostu gdzieś on był dany w kartonie. Proszę, tu jest Warszawa, a tu mam jeszcze karton części zdemontowanych. No to tak też mogło być, nie mogę tego wykluczyć. Natomiast to, co mnie najbardziej tak jakby zastanowiło, to jest dlaczego te znaczki Pobieda tam w ogóle były na tym samochodzie, skoro na polskich Warszawach w miejscu Pobieda było napisane Warszawa. No i gdy sama Warszawa wylądowała w muzeum w Otrębusach, na zdjęciach ewidentnie było widać, że tych znaczków już nie ma. Co więcej, jak przyjrzycie się z jednej strony, to widać, że podczas usuwania tego znaczka no, użyto jakiejś pilarki czy, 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 czy jakiegoś diaksu. No, uszkodzono wręcz tę maskę, która, która tam była. Są na niej uszkodzenia, których nie było w Finlandii. I to znowu zaczęło mi, zacząłem się zastanawiać, dlaczego ktoś tak bardzo chciał, ktoś był tak bardzo mocno zdeterminowany, żeby usunąć to oznaczenia Pobieda. No i teraz powiem Wam, że z perspektywy czasu myślę sobie, że okej, no chciano to usunąć, żeby nie było tych dywagacji, tak? Ale moim zdaniem powinno się takie rzeczy powiedzieć. Dopiero właśnie w filmie Graczyka Patryk powiedział, że maska była nieoryginalna. Ja też miałem taką teorię, że no nie mogę tego tak jakby przekreślić zupełnie. Mogło być tak, że przez siedemdziesiąt parę lat ktoś tę maskę wymienił, tak? Ja mam, słuchajcie, od nowości Citroena, który w tym momencie ma sześć lat. Ja już w nim wymieniałem i lusterko, i przednią szybę, że przez siedemdziesiąt lat wiele części w takim samochodzie mogło być wymienionych, a że nie było po prostu części od Warszawy, no to e, instalowano części od Pobiedy. Warszawy miały, mają taką cynową, e, Warszawy mają taką cynową e, tabliczkę pod, na podszybiu z wybitym numerem nadwozia. I jasnym jest, że do nas przyjechały gotowe Warszawy, które musiały mieć już wybite numery w Związku Radzieckim. Ktoś na jakimś forum wrzucił zdjęcie dokładnie tej cynowej tabliczki z numerem. Ja znalazłem, zapisałem sobie ten numer i pogrzebałem troszeczkę w internecie. Znalazłem tam taką stronę po rosyjsku, fanpage Pobiedy i tam można było sobie sprawdzić mniej więcej, w którym roku produkowano nadwozie o danym numerze. No i wyszło na to, że to nadwozie najprawdopodobniej wyprodukowano albo z końcem pięćdziesiątego roku, albo z początkiem pięćdziesiątego pierwszego, co by się w stu procentach zgadzało.
Pozostaje mi tylko jeszcze zabrać Was na przejażdżkę i opowiem Wam troszeczkę o wydarzeniach, które udało mi się z kamerą odwiedzić w tym roku, więc zaczynamy. To przejedziemy się w tę ostatnią podróż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Eee, odpalamy, zapinam pasy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku udało mi się odwiedzić trzy wydarzenia motoryzacyjne. Pierwsze z nich, które gorąco polecam, to Forza Italia. Muszę Wam powiedzieć, że jest to event motoryzacyjny, który jest na zupełnie innym poziomie. Przede wszystkim organizacja, miejsce, czyli tam jest taki pałacyk, piękne zielone tereny, staw, wino, włoskie jedzenie, muzyka, różnego rodzaju animacje dla dzieci. No, byłem pod wielkim wrażeniem, jak tego typu wydarzenie może być zorganizowane. No i przede wszystkim przepiękne samochody, które się tam zjechały. Maserati, Ferrari, no Fiaty, Alfy Romeo, no przepiękne, przepiękne wozy, Lamborghini, i nowsze, i starsze samochody, które były praktycznie na wyciągnięcie ręki. Bardzo fajny film, jeżeli nie oglądaliście, to zachęcam, żeby do niego wrócić, a jeżeli nie byliście nigdy na Forza Italia, to koniecznie sobie zaplanujcie wizytę w tym miejscu w przyszłym roku. Kolejne bardzo ważne wydarzenie, bez którego oczywiście mój kanał by <laughs> nie mógł istnieć, to siedemdziesiąta trzecia rocznica rozpoczęcia produkcji samochodów osobowych F S O, czyli coroczny zlot pod fabryką na Żeraniu, który przyciąga setki różnego rodzaju pojazdów, głównie z rodem z F S O, czyli oczywiście pojawiły się tam Polonezy, duże Fiaty, Warszawy, ale też i inne super samochody. Ponownie, jeżeli nie byliście, to koniecznie odwiedźcie to miejsce za rok. Ja również się cieszę, bo miałem okazję spotkać parę ciekawych osób, również niektórych widzów mojego kanału, więc serdecznie pozdrawiam. No i trzecim wydarzeniem to była Noc Muzeów. Odwiedziłem salon Toyoty i Lexusa, gdzie miałem okazję zobaczyć ciekawe modele Toyoty od praktycznie lat osiemdziesiątych aż do niemalże współczesności. Do tej pory mówiłem sporo o tym, co się udało na tym kanale, natomiast muszę powiedzieć też o tym, co mi nie wyszło, chociaż wydawało mi się, że wyszło, a mianowicie chodzi o film, recenzję amerykańskiego pick-upa, czyli Chevroleta Silverado.
e, który niestety obejrzał się tylko siedemset siedemdziesiąt razy, co jest tragicznym wynikiem pod każdym względem. Mimo że próbowałem tam trochę popromować ten film, gdzieś tam się podzielić nim z Wami, to jakoś nie padł on na podatny grunt. A szkoda, bo samochód jest naprawdę fajny. W ogóle przejechanie się takim autem to spełnienie marzeń. Więc słuchajcie, jeżeli chcecie coś zmienić z tym, na przykład poprawić trochę statystyki tego filmu, to jest on dostępny. Wrzucam oczywiście link tutaj w górnym rogu. A teraz jeszcze troszeczkę o przyszłości tego kanału, czyli jakie są moje plany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W zasadzie jak co roku plany są takie, żeby tutaj poprawiać Poloneza, żeby on jeszcze lepiej jeździł, bo niestety parę rzeczy w nim nie działa tak jak należy, mimo tego, że tam wymieniałem jakieś uszczelki, paski i tak dalej, to dalej coś tam z niego cieknie. Nic na to na ten moment nie poradzę, poczekam już do wiosny. Jednym z moich celów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest po prostu nagranie większej ilości recenzji. No więc tym samym, jeżeli macie jakieś samochody, o na przykład takie jak ten Mercedes, który tutaj sobie skręca, o ile go widać, to możecie do mnie napisać na parking kropka polska małpka gmail kropka com. Oczywiście o ile wasz samochód jest gdzieś w Warszawie lub w okolicach Warszawy, tak żeby mógł dojechać i sfilmować go. Jeżeli możecie udostępnić swoje auto na trzy godziny, żebym mógł nim pojeździć, przetestować go, nagrać w środku, na zewnątrz, to bardzo proszę, odezwijcie się albo w komentarzu, albo właśnie na ten mail, który Wam podałem. Bardzo chętnie się z Wami w przyszłym roku umówię i jeżeli tylko czas pozwoli, to Wasz samochód może się pojawić również na moim kanale. Moi drodzy, czyli podsumowując jeszcze raz, wielkie dzięki za to, że oglądaliście filmy na kanale Parking Polska w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeżeli oglądacie ten film jeszcze w starym roku, czyli trzydziestego pierwszego grudnia, to życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej. Natomiast wszystkim chciałbym życzyć, e, naprawdę dobrego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, żeby paliwo było tanie, żeby można było spokojnie, y, wjeżdżać, e, starymi samochodami do stref czystego transportu, mm, bez, e, stresu. No i ogólnie wszystkiego, wszystkiego najlepszego, żeby auta Wam się nie psuły. No i oczywiście do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnych filmach już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wielkie dzięki, pozdrawiam Was serdecznie i cześć. Ja już stoję w garażu, ale jako bonus zobaczcie, jaki zarąbisty Mercedes tutaj stoi. sto dziewięćdziesiąt E.
W super stanie, bym powiedział. Fajny, nie? I wnętrze. Bardzo fajny. Zielona tapicerka, tak jak zielony kolor nadwozia. Super samochód.